Cześć! Dzisiaj lecimy z przepisem na omlet, także zapraszam na materiał. No dobra, i zaczynamy od składników. Będziemy potrzebowali 5, mianowicie 50 gram mąki. Ja tutaj wziąłem pszenną, możecie wziąć jakąkolwiek inną, możecie równie dobrze zmienić płatki owsiane, cokolwiek, wybór należy do Was. Prócz tego 120 gramów tego żółtego owocu, czyli banana, czyli jest to jedna sztuka przeważnie około. Jeżeli będzie mniej, to nic się nie stanie. Ja zawsze daję po prostu jednego i tyle, chyba że mam dwa malutkie, no to daję dwa malutkie. Dwa całe jajka, rozmiar nie ma znaczenia w tym przypadku. <laughs> Jeden cały jogurt tego typu Tolonis, skyr czy naturalne. Tutaj też możecie sobie wziąć cokolwiek chcecie. Ja biorę właśnie przeważnie Tolonisa albo skyra z tego względu, że są one smaczne i mają dużo białka. No i ostatni składnik na naszą masę, na naszego omleta to 5 gramów kakao. No to teraz to wszystko musicie wrzucić do takiego magicznego narzędzia, mianowicie do takiego czegoś, żeby to wszystko zblendować po prostu. Tak, będziemy to blendować. No i teraz, jak mamy już tutaj to wszyściutko wrzucone, to bierzemy sprzęt i lecimy. No i teraz, jak już mamy tą naszą jednolitą masę, taką płynną, to podgrzewamy sobie olej czy jakiegoś pamę na patelni, tak żeby ta patelnia po prostu nabrała odpowiedniej temperatury i wylewamy. I teraz bardzo ważna rzecz, czyli przykrywamy naszą patelnię, dajemy na najmniejszy ogień i teraz zostawiamy to na jakieś około 5 minut. W międzyczasie możemy pomyć naczynia. No i jak się nasz omlet zetnie tak mniej więcej, że ma takie dziureczki, nie wiem czy to widać, o widać takie dziureczki, że się rusza tak, to jest to czas, żeby go obrócić na drugą stronę. No i ja polecam użyć do obracania takiego narzędzia sprytnego, żeby po prostu go nie zrzucić na ziemię albo żeby go źle nie przerzucić. Więc cyk.
Pyk i na drugiej. I teraz tak naprawdę wystarczą już 2 minutki, czy nawet minuta. Możemy go dawać na talerz i wrzucać dodatki, jakie chcemy. Ja dzisiaj sobie zjem z Filadelfią, z Milki i kiwi. No i tak prezentuje się właśnie gotowy omlecior. I tak jak mówię, dodatki możecie dodawać takie, jakie sobie wymarzycie. No. Także lecę z moimi i pokażę Wam na koniec, jak to się będzie prezentowało. No i tak się to prezentuje. Jak widzicie, mój omlet nie jest jakiś mega wykwintny, ale w zupełności wystarcza mi to, by nie jeść jakichś słodyczy. I dzięki takim posiłkom właśnie no nie mam parcia na jakieś batony, czekoladę i tym podobne. W 100% wystarcza mi coś takiego. I tutaj kiwi dałem tylko i wyłącznie po to, by ten smak słodyczy nieco zniwelować, bo ja jakoś mega nie przepadam za słodkimi rzeczami, także tak to u mnie wygląda. Tutaj podam Wam gdzieś makro samego omleta, tutaj makro całości razem z Filadelfią i z kiwi. No i co, mam nadzieję, że będziecie próbować, mam nadzieję, że będzie Wam smakować i do zobaczenia być może w jakichś kolejnych przepisach. Cześć!